Nie lada niespodziankę zgotowali policjanci najmłodszym gościom parku wodnego. Pod trzy fale podjechali radiowozem na sygnałach, ale nie po to, aby wręczyć mandaty lub kogoś aresztować. Funkcjonariusze spotkali się z dziećmi z okazji ich święta, porozmawiali o zasadach bezpieczeństwa, złożyli dzieciom życzenia i wręczyli upominki w postaci światełek odblaskowych. Policjanci słupskiej drogówki zatrzymali czterdziestosześciolatka, który na ulicy Armii Krajowej w Słupsku spowodował kolizję, a następnie uciekł z miejsca zdarzenia. W tej kolizji zderzyły się ze sobą dwa auta osobowe. Policjanci pracujący na miejscu ustalili, że kierujący pojazdem Renault nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego pojazdu i uderzył w jego tył. Sprawca oddalił się z miejsca zdarzenia przed przybyciem funkcjonariuszy. Zabezpieczone na miejscu ślady oraz ich drobiazgowa analiza przełożyła się na szybkie wytypowanie sprawcy tego zdarzenia. Okazał się nim czterdziestosześcioletni słupszczanin. Mężczyzna nie przypadkiem uciekł z miejsca kolizji, ponieważ ma zakaz prowadzenia pojazdów i jest osobą poszukiwaną. Za niestosowanie się do orzeczonego przez sąd zakazu prowadzenia pojazdów grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Ponad dwieście kontroli kierujących, osiemnaście zdarzeń drogowych, sto trzy przypadki przekroczenia prędkości i czworo nietrzeźwych kierujących. Tak przedstawia się sytuacja z minionego weekendu na drogach Słupska i powiatu. Podczas kontroli w ręce policjantów wpadło czworo kierowców, którzy wsiedli za kółko swoich pojazdów, mając w organizmie od jednego do ponad dwóch i pół promila alkoholu. Nietrzeźwy dwudziestopięciolatek kierował wbrew orzeczonemu zakazowi prowadzenia pojazdów, a nietrzeźwy dwudziestoczterolatek doprowadził do zdarzenia drogowego.